Hejka, witam Was bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale. Ja myślę, że Wy już kojarzycie te drzwi e, i myślę, że jesteście również bardzo, bardzo ciekawi, jak wygląda mój pokój po totalnej metamorfozie. Tutaj możecie zobaczyć, jak mój pokój wyglądał przed. A my wchodzimy do pokoju i teraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda po metamorfozie. Tutaj możecie już zobaczyć, że mam naprawdę świąteczny pokój. Więc moi drodzy, już jesteśmy w moim pokoju. Mam nadzieję, że nareszcie już się doczekaliście tej po prostu wspaniałej metamorfozy, bo ja jestem bardzo podekscytowana, żeby Wam pokazać swój pokój. Ja sobie może zacznę od tej strony. Tutaj oczywiście mam statyw do nagrywania i choinkę, która naprawdę bardzo mi się podoba. W poprzednich filmikach ja ją składałam i ozdabiałam, więc jak jesteście ciekawi, no to oczywiście zapraszam do oglądania, tutaj się pojawi karta. Obok na ścianie choinki mam tutaj takie zdjęcia, nigdy w sumie ich nie pokazywałam. Ja po prostu wydrukowałam kilka zdjęć z Pinteresta, ponieważ bardzo lubię mieć taki mood board, zdjęcia, które mnie po prostu inspirują i po prostu miałam jeszcze zamiar wydrukować więcej, ale coś się stało z moją drukarką i, i po prostu nie drukuję już tak fajnie zdjęć. Więc ja mam zamiar e, wydrukować je gdzieś indziej, bo moja drukarka niestety nie może ich drukować. Teraz przejdziemy sobie do szafy, którą ostatnio e, razem z Wami e, montowałam na tym kanale, ale dla tych, którzy nie oglądali e, składania szafy i co mam w szafie, to tutaj mogę Wam szybko pokazać. W pierwszej komodzie tak to wygląda, tutaj mam trochę bałagan. Na górze, na dole też zniknęły buty, tutaj mam ogólnie e, ciuchy, a w tym, a tutaj e, ta oto szafeczka trochę trudno się otwiera poprzez choinkę, ale mi to naprawdę nie przeszkadza. Tutaj mam różnego rodzaju spodnie, spódnice, e, tutaj mam t-shirty, a tutaj mam po prostu różne kosze z jakąś tam bielizną i tak dalej i po prostu jakoś sobie radzę z tym, że ta choinka mi niby przeszkadza, a jednak tak szczerze nie. To jest, moi drodzy, moje ulubione lustro ze sklepu IKEA. Ja po prostu uwielbiam sklep IKEA. W sumie wszystkie meble, co tutaj mam, są z tego sklepu. Szafa również, lustro też jest ze sklepu IKEA. Ma bardzo, bardzo ładne żłobienie na górze i mi się to bardzo podoba. Przechodząc od lusterka, tutaj widzimy moje biurko slash toaletkę. Zapomniałam na razie włączyć tej oto choinki, którą tutaj widzicie, ale tak to ogólnie wszystko mam na biurku. W swojej toaletce mam po prostu kosmetyki, też mam o tym filmik, na razie to wygląda po prostu tak. Jest tu większy bałagan, ale mam naprawdę mega ładne paletki. Ostatnio mi się udało zdobyć tą oto paletkę, więc jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona.
E, no ale mm, taki ogólny tour mojej toaletki jest na kanale i możecie go po prostu e, znaleźć. Więc tak wygląda mój szybki pokaz toaletki. Tutaj mam e, swój najnowszy zakup, czyli szczerze takie świeczki, które e, tutaj na przewitce e, pokażę Wam, jak to e, wygląda, ale one zmieniają kolory. E, jest inny kolor na kamerze, one są teraz ustawione na różowe, ale e, kamera odbiera to inaczej. Oprócz tego na toaletce mam jeszcze takie oto kwiatki, obrazek, beauty blender, jakieś tutaj e, rzeczy. Mm, tutaj mam również bardzo takie fajne y, lusterko, które sobie ogólnie kupiłam w Action gdzieś tak za trzy euro. Więc to lusterko, moi drodzy, można po prostu e, sobie podświetlić na dotyk i było naprawdę bardzo, bardzo tanie. E, działa bardzo, bardzo fajnie, więc mogę naprawdę je polecić e, spokojnie i myślę, że za taką cenę e, to lusterko jest spoko, więc już mam to lusterko razem z tym lusterkiem, które jest razem w zestawie, jakby jest z tego samego, mm, jest z tej samej nazwy, co to duże lusterko, które tutaj możecie zobaczyć w tle. Te dekoracje też mi się bardzo podobają, ponieważ ten dziadek do orzechów zmienia swój kolor, tylko że przez tą dużą choinkę tego za bardzo nie widać, więc ją wyłączę. Myślę, że teraz o wiele bardziej można zobaczyć, jak ten dziadek do orzechów zmienia kolory. Tutaj mam jakiś błyszczyk, jeszcze więcej błyszczyków, jakieś gumki do włosów, pilot do statywu. No po prostu takie naprawdę zwykłe, zwykłe rzeczy, ale jak chodzi o tą choinkę, to jestem po prostu naprawdę zakochana. To jest tak śliczna choinka i mi się bardzo, bardzo podoba. Tutaj siedzę sobie przy toaletce, ale jeżeli się obrócimy, to tak wygląda moje łóżko. I na razie nie mam mm, takiego stoliczka obok łóżka, ale to kupię sobie, tylko jeszcze nie zdążyłam tego zrobić, a teraz jest po prostu przedświąteczny boom, więc myślę, że zrobię to po prostu w nowym roku. Ale tak wygląda moje łóżko, ja je też składałam razem z Wami na moim kanale, tutaj ta pościel też się bardzo, bardzo fajnie składa. E, bardzo fajne jest to łóżko, bardzo dobrze mi się na tym śpi, materac, poduszka, wszystko co kupiłam. Jestem z tego zadowolona. Tutaj oczywiście przez ten fakt, że nie mam tego stoliczka, e, mam taką lampkę, mm, którą sobie za chwilę wymienię i nawet ją szczerze zdejmę, ponieważ to jest pilot do tych świeczek, które przed chwilą Wam pokazywałam. Jak ja wstaję rano, to po prostu je włączam pilotem i po prostu nie muszę już włączać tej lampki, która jest taka tymczasowa. Mam tutaj dwa błyszczyki ust, bo mi się bardzo, bardzo szybko przesuszają usta. Mam słuchawki, jak oglądam sobie coś w nocy, gumka do włosów i tutaj takie mini, mini perfumki Ariany Grande.
Jak chodzi o rzeczy, które mam właśnie obok łóżka, jest to taki oto krem. E, no mówię, mam rzeczy na podłodze, dlatego że nie mam tego stoliczka. E, tutaj mam taki sobie notesik z czarnym długopisem, bo ja po prostu muszę pisać czarnym tuszem. Nie mogę pisać innym, ale naprawdę bardzo mi się podoba. Zobaczcie, no po prostu mega ładnie świeci. Mm, I tu jest napisane Love Yourself. No więc tutaj mam taki zestaw. Do tego posiadam również projektor gwiazd z pilotem oczywiście. No i o tym ja mam już filmik na swoim kanale, więc jak jesteście zaciekawieni, no to oczywiście zapraszam do obejrzenia filmiku na temat projektora gwiazd. Tutaj mam kabel do tej lampki. To jest kabel do tej lampki, która jest tutaj na łóżku. To jest właśnie kabel do tego. Ponieważ tu mam tylko jeden kontakt, to albo włączam sobie projektor gwiazd i muszę używać takiej dużej bryczki. Jak widzicie, tutaj mam tylko i wyłącznie jeden kontakt, dlatego też szczerze nie mogę zdecydować się, czy ten projektor będzie podłączony, czy ta lampka. No ale na razie ten projektor jest bardzo często podłączany. Ostatnio mi pisaliście, że to też bardzo fajnie wygląda na filmikach, no więc może będzie częściej. Tak to wygląda od strony tutaj podłogi, tak wygląda mój statyw. Jakbyście byli ciekawi, bo w sumie nigdy Wam nie mówiłam firmy, ale ja mam statyw z firmy PixMe albo PixMy i jest on bardzo fajny, ponieważ działa też na różne kolory, co jest fajne dla TikToków albo ogólnie do nagrywania swoich filmiku, filmików na YouTubie. Tak, moi drodzy, wygląda mój pokój w takim naprawdę, naprawdę skrócie. Ja też muszę wymienić sobie krzesło do tego pokoju, ponieważ jest naprawdę bardzo, bardzo stare. No i dlatego na mojej liście jest właśnie stoliczek koło łóżka. No i takie krzesło, bo sami widzicie, że ono nie wygląda mega jakoś ładnie i nowo. Tutaj możecie zobaczyć lustro, szafę, którą sobie razem składaliśmy z tymi rzeczami, choineczka, zdjęcia. No i tutaj już mamy drzwi z tym jednym kontaktem. Tutaj jeszcze mogę Wam pokazać, jak wygląda to łóżko. Wszystko mi się bardzo dobrze sprawdza, zasłonkę też bym chciała sobie wymienić, ale to mówię, przyjdzie wszystko z czasem. Więc moi drodzy, powiedzcie w komentarzu, jak oceniacie metamorfozę mojego pokoju, co było przed, a co było po. Oczywiście nie jest to jeszcze całkowita metamorfoza, ponieważ mówiłam, że muszę dokupić jeszcze kilka rzeczy do pokoju albo wymienić, na przykład krzesło, bądź właśnie dokupić sobie stoliczek. No ale tak to by było wszystko, jeśli chodzi o mój room tour. Chciałabym pozdrowić te osoby, które wspierają mój kanał. Jeżeli chcesz tutaj dołączyć, to zobacz obok przycisku subskrybuj. A jeżeli mowa o subskrypcji, to zaznacz sobie jeszcze subskrypcję z dzwoneczkiem, to dostaniesz powiadomienie za każdym razem, kiedy dodam nowy filmik, a filmiki vlogmasowe są na tym kanale codziennie, więc zachęcam. Jak filmik się spodobał, no to oczywiście zostawcie lajka. No a my się widzimy na moim kanale już jutro, więc do zobaczenia, cześć!